Cześć! Dzisiaj przyjrzymy się niewielkiej produkcji od studia Echodog Games, która zwróciła moją uwagę za sprawą specyficznej stylistyki, ale i mechanik, które na papierze brzmiały interesująco, bo obiecywały miks gry przygodowej z licznymi wyborami mającymi wpływ na samo zakończenie i przebieg gry, wraz z grą karcianą odpowiedzialną za komunikowanie się z postaciami występującymi w grze i utrwalanie więzi. Czy w praktyce wyszło tak samo dobrze? Zapraszam do materiału. Signs of Sojourner zabiera nas do alternatywnego świata, w którym ludzie i maszyny żyją porozrzucani po miastach i miasteczkach pustyni. Wcielamy się tu w młodą dziewczynę, która po śmierci matki decyduje się przejąć jej biznes, jakim jest lokalny sklep sprzedający różnego typu towary stworzone i wyprodukowane w innych rejonach. Aby je zdobyć, musi najpierw się tam udać, do czego zwłaszcza na początku niezbędne jest podczepienie się do karawany. Trafiając do innego miasta, musi oprócz tego zadbać o dobre stosunki z wytwórcami, a te zdobywamy poprzez odpowiednie zagrywanie kart ze stworzonej przez nas talii. Nie da się tu zyskać sympatii każdego i trzeba się z tym liczyć, jak i z faktem, że w zależności od naszych poczynań w grze natkniemy się na inne sytuacje i wydarzenia, a także zobaczymy inne zakończenie historii. Gra bowiem posiada ich kilka i wpisuje się w ramy przygodowego rogalika typu Choose Your Own Adventure z nietypowym karcianym elementem. Każda rozgrywka obejmuje pięć wypraw poza granice sklepu w celu zdobycia towarów niezbędnych do podtrzymania działalności, która jednocześnie jest kluczowa dla przetrwania naszej rodzinnej miejscowości, bo tylko dzięki niej zagląda tu karawana przynosząca różne dobra, takie jak pożywienie czy dzieła sztuki. Z kolei każda taka wyprawa trwa ponad czterdzieści dni, w czasie których możemy zwiedzić różne miejsca. Dostęp do części z nich odblokujemy z czasem dzięki nowym znajomościom. W każdej z lokacji znajdują się postaci, czy to innych handlarzy, wytwórców, czy po prostu ciekawych osobistości, które chętnie podzielą się z nami dobrami i historią, jeśli tylko zyskamy sobie ich sympatię. W tym celu czeka nas sekwencja przypominająca domino, polegająca jednak na zagrywaniu kart, co jest główną mechaniką produkcji. Nasza talia składa się z dziesięciu kart, na których po obu stronach widnieją jakieś symbole. Mogą się one powtarzać, być kompletnie inne albo występować podwójnie, w różnych kombinacjach. Jeśli chcemy zyskać sympatię rozmówcy albo mu pomóc, musimy ową potyczkę wygrać, a to wymaga od nas pewnej taktyki. Przede wszystkim wystawiając kartę musimy zadbać o to, aby jej lewy symbol pasował do tego po prawej stronie wcześniej wyłożonej karty, a także aby na wykładanej przez nas karcie prawy symbol mógł być dopasowany przez przeciwnika, bo te wykładamy naprzemiennie, raz my, raz oponent. Warto więc przed potyczką zwrócić uwagę, jakie symbole na kartach posiada przeciwnik i zagrywać takie karty, z którymi będzie mógł się on skombować.
Tak mniej więcej wyglądają podstawy, ale w zależności od różnych czynników każda rozmowa wymaga od nas wygrania określonej liczby rund, aby zakończyła się sukcesem. Z kolei przegrywamy, gdy symbole zostaną dopasowane błędnie, również odpowiednią dla rozmowy ilość razy. Twórcy do tych prostych podstaw dodali coś na kształt tarczy chroniącej nas przed przegraną wskutek błędnie dopasowanych symboli. Zdobywamy ją dzięki kartom, które po wyłożeniu tworzą ciąg czterech takich samych symboli. Dzięki temu możemy wykorzystać tę ochronę i pozbyć się niepasującej w innym wypadku karty i tak dalej. Po każdej potyczce, niezależnie od jej rezultatu, musimy wyrzucić jedną kartę z talii i w zamian włożyć w jej miejsce inną, jedną z trzech losowych do wyboru. Nie ma możliwości ominięcia i nieskorzystania z tego, więc warto budować talię pod postacie, z jakimi najczęściej będziemy się spotykać, albo jak najlepiej zbalansowaną, chociaż tu nie ma złotego środka. W Signs of Sojourner nie da się wygrać z każdym i sprawić, aby ci nam zaufali, bo jest to element gry, który wpływa też na jej regrywalność. I często im lepiej zbalansowany deck, tym więcej przegranych na naszym koncie. Do tego wśród kart, jakie będziemy dobierać po potyczkach, możemy znaleźć zwykłe, jak i te z dodatkową umiejętnością, jak na przykład możliwość wystawienia dwóch kart naraz, podejrzenia ręki przeciwnika czy przetasowania talii. Jest ich oczywiście więcej i zdecydowanie potrafią zmienić przebieg potyczki. Pomimo że mechanicznie jest to proste, to jednak nie czułam zmęczenia tym segmentem, a wręcz przeciwnie. Zwłaszcza że w im dalszych rejonach mapy jesteśmy, tym te stawały się trudniejsze, mniej oczywiste i trzeba było ciutkę pokombinować, aby wykaraskać się z pozornie beznadziejnej sytuacji. Ogólnie sam koncept, w którym przebieg rozmowy zależny jest nie od wybrania opcji dialogowej, a poprzez stawiane przed nami wyzwanie, jest dla mnie na tyle oryginalny, że mam nadzieję, że Signs of Sojourner zainspiruje innych twórców, aby ci zbudowali coś swojego na tych zabawnych i satysfakcjonujących fundamentach. Wrócę jeszcze do samej eksploracji. Wcześniej wspominałam, że jedna rozgrywka dzieli się na pięć wypraw, ale nie powiedziałam, że każda z nich kończy się albo gdy sami postanowimy wrócić do domu, albo gdy minie ponad czterdzieści dni od jej rozpoczęcia. W czasie każdej z wypraw decydujemy, gdzie pójdziemy najpierw i w jakiej kolejności, a każde przemieszczenie się od osady do osady odlicza nam dni w kalendarzu, więc nie opłaca się z jednego końca mapy jechać na drugi, a dopiero potem zwiedzić lokacje między nimi, bo w ten sposób tylko marnujemy i tak ograniczony czas. Nie zabrakło tu też losowych zdarzeń w trakcie przeprawy między jednym a drugim punktem docelowym, gdzie mamy możliwość zdecydować się na jedną z dwóch opcji, a każda z nich będzie miała jakieś konsekwencje. To samo tyczy się losów postaci, bo w zależności od tego, jak nam pójdzie, w trakcie przygody będzie towarzyszyć nam sympatyczny psiak albo cyborg, albo ktoś umrze, wróci na złą drogę, czy dojdzie do spotkania kochanków. Nie zawsze więc przegrana w potyczce jest faktyczną przegraną, bo może się okazać, że nie zgadzając się na coś, postąpiliśmy słusznie.
Oprócz tego na koniec wyprawy czeka nas podsumowanie naszych działań i zdobyczy, na jakie natknęliśmy się w jej czasie, które możemy wystawić w naszym sklepie i sprawdzić, jak się sprzedały. W grze nie ma jednak waluty, więc jedynie obserwujemy zainteresowanie naszymi towarami. Jedno przejście gry zajmuje około czterech godzin i przyznam, że chociaż się tego nie spodziewałam, to historia tu opowiadana mnie naprawdę wciągnęła i chciałam poznać losy konkretnych postaci. Sama produkcja jest też na tyle lekka, prosta i przyjemna, że ciężko się od niej oderwać. Do tego miałam dziwny cliffhanger po jej przejściu i zdecydowanie będę do niej wracać, bo nie odkryłam jeszcze wszystkich zakończeń, ani nie poznałam wszystkich historii. Nie jest to jednak pozycja dla każdego, bo przede wszystkim zastosowana tu stylistyka jest na tyle specyficzna, że albo się ją lubi, albo nie trawi. Nie jest to też w żadnym aspekcie rozbudowana i bogata w opcje produkcja, niezależnie czy mówimy o segmencie karciankowym, eksploracyjnym, ekonomicznym czy fabularnym. Tutaj wszystkiego jest trochę i nie jest tak, że gra trafi w gusta fanom danego gatunku, bo raczej jest to pozycja dla osób, które lubią i cenią sobie oryginalność i zabawę schematami gatunkowymi, gdzie na pierwszy plan wysnuwają się opowiadane historie. Jeśli lubicie nietuzinkowe produkcje, to warto się z nią zapoznać. Ja jednak nie będę jej polecać, nie dlatego, że mi się nie podobała, bo bawiłam się przy niej świetnie i oceniłabym ją całkiem wysoko, ale dlatego właśnie, że jest na tyle eksperymentalna pod wieloma względami, że łatwo może nie przypaść do gustu z różnych przyczyn. I to tyle. Mam nadzieję, że nakreśliłam Wam mniej więcej, o co w Signs of Sojourner chodzi. Dajcie znać, co myślicie o takich produkcjach i czy dalibyście im szansę, czy raczej Was odrzucają. A tymczasem dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!